Cześć! Dzisiaj prezentujemy kandydatów do samorządu uczniowskiego naszej szkoły.
Jestem Apolonia Bystrzycka, chodzę do klasy czwartej A. Zagłosuj na mnie, bo szkoła będzie weselsza.
Cześć, jestem Gabrysia Cześlak. Jestem w klasie czwartej A. Zagłosuj na Gabrysię, a szkoła zmieni się.
Mam na imię Sara Koszela, chodzę do klasy czwartej B. Głosujcie na mnie.
Cześć, jestem Maja Polarka. Mam, chodzę do klasy czwartej B i lubię tańczyć hip-hop i taki taniec robota. Głosujcie na mnie.
Cześć, nazywam się Kuba Koszela. Chodzę do klasy piątej A. Zagłosuj na mnie, to dla mnie duże wsparcie.
Cześć, jestem Adam Juszczak z piątej A. Zagłosuj na mnie, drogi kolega, a zrobię w szkole dużo dobrego.
Cześć, jestem Ewa Pasternak, chodzę do klasy szóstej A i mam dwanaście lat. Będę się starać, żeby Wam było wygodnie w szkole i miło, żebyście się tutaj dobrze czuli. Zagłosujcie na mnie.
Cześć, mam na imię Wiktoria Nowicka, chodzę do klasy szóstej B. Bardzo uwiel- y, lubię tańczyć, chodzę na taniec od trzeciego roku życia, więc na pewno chciałabym, żeby w szkole było kółko taneczne e, dla klas cztery osiem. Rok temu też e, widziałam, bo wszystkim się podobał Dzień bez plecaka, więc postaram się, by w tym roku również był Dzień bez plecaka. Jeśli na mnie zagłosujesz, swego głosu nie zmarnujesz.
Mam na imię Ola Kocemba, chodzę do siódmej A i głosujcie na mnie.
Hej, jestem Zuzia Cieślak, chodzę do klasy ósmej A. Jeśli na mnie zagłosujesz, swego głosu nie zmarnujesz.
Cześć, jestem Agata Juszczak i chodzę do ósmej B. Głos na mnie ode mnie jest mile widziany, a gdy na mnie zagłosujesz, nie pożałujesz.
Nazywam się Basia Skopińska, chodzę do klasy ósmej B. Jeśli chcesz dobrego rządu, wybierz mnie do samorządu.
Cześć, jestem Natalia Mikołajczyk, chodzę do klasy ósmej C i głosuj na mnie, bo chcę zmienić szkołę na lepszą.
Hej, jestem Laura Kaźmierczak, chodzę do ósmej C i głosuj na mnie, bo dzięki mnie każdy dzień w szkole będzie weselszy.